I got broads in Atlanta, just to lean the family.
Relacje z kamerzystą
Nie istnieją.
nie istnieją. Dlaczego?
No, dlaczego już to wielokrotnie, wiesz, no, to jest człowiek, z którym gdzieś tam działałem na YouTubie, zresztą sam wiesz, jak to wyglądało bardzo dobrze. E, Ja dostałem tam od niego jakiś zasięg, który po prostu przeobraziłem w sukces, wiesz, mnie śmieszy, jak ludzie piszą dalej, że o, gdyby nie kamerzysta, to byś tego nie miał. Ja już wielokrotnie się wypowiadałem na ten temat, że tak, że kamerzysta jest tą personą, która bardzo dużo pomogła mi, bo tak naprawdę, wiesz, ja zrobiłem kawałkiem Lady Pank, to był taki mój wiralowy hit, z no-name'owego konta, totalnie, wiesz, to wpadło w viral.
Ja, ja słuchałem Lady Pank, stary, jeszcze przed naszą walką i mi się podobało.
O proszę, bardzo miło.
Więc pomyśl sobie, jak, jak, jak musiał być, musiał być to naprawdę do, dobry kawałek, nie?
No, no właśnie, to ja miałem chyba trzysta subów na kanale, wiesz, kiedy, kiedy to wyszło.
Tak.
No nie pamiętam dokładnie, ale to się stało wiralowe i wiesz, kamerzysta mieszkając blisko zauważył e, to, że, że robię, był, był pomysł, że po prostu ja zrobię im dwie płyty, napiszę im te kawałki, bo już e, nie ma co ukrywać, każdy wie, że ja byłem gostem, e, ghost producentem tej, tej płyty. E,
Chodzi ci o tą płytę Afirmacja? Okej, okej.
Tak, tak, tą pierwszą płytę. No i co, no wiesz, tam gdzieś potem e, zaczęły się coraz większe bzdury, głupoty na tym YouTubie, no do pewnego momentu było śmiesznie, potem już było cringe'owo. Ja stwierdziłem, że no nie, nada, nie nadaje się też do tego projektu. Poznałem Olę, akurat e, wyjechałem do Warszawy i nasze relacje jakoś się tak zakończyły, no potem gdzieś tam e, wyszły te rozliczenia z płytą, już e, wiesz, no nie chodzi o te pieniądze, ja już to odpuściłem, dobra.
O zasady raczej.
E, o zasadę bardziej chodziło, tak. Więc odpuściłem ten temat i wiesz, no po prostu no ten człowiek dla mnie nie istnieje. Myślę, że poszliśmy w swoje strony, ja nie będę na niego mówił e, źle, mamy jakieś tam między sobą e, konszakty, on pewnie do mnie ma jakieś e, pretensje.
I got broads in Atlanta, just to lean the family.